Cześć wszystkim, tutaj jest paczka i krótko na temat świerszcze, świerszcze, jeszcze raz świerszcze. Więc otwieramy sobie paczkę, jak widać, było tam trochę świerszcza. Mamy wytłoczkę na dole i po co mi ziemia, włókno kokosowe, no to macie na ekranie, aby składały jaja tam. Więc ja już jestem po długim czasie, jakie mam. No i naprawdę składają tam jaja, już mam to opakowanie, które tutaj widzicie z ziemią. Mam już w inkubatorze. Tutaj teraz nasypuję karmy, niestety tak się ułożyła kamera. Ale dobra, no i mamy świerszcze. Ja już tam ułożyłem niepotrzebnie w sumie, bo i tak wszystko będę musiał wywalać. Bo ich po prostu było tam masa. I nie miałem jak tego zrobić. Więc wytrzepałem je. No i wytrzepuję świerszcze. Bardzo trudno je było wytrzepać, bo no i na początku robiłem to jak najdelikatniej mogłem, ale potem po prostu już te małe się tak trzymały i wchodziły pod karton, dlatego musiałem to wytrzepać już. No i dajemy już tutaj ziemię zaraz, włókno kokosowe. Świerszcze już chodzą, no i układamy wytłoczki w sposób yy, taki, że jedna na drugiej. Był tam kitpak w środku. Tutaj mały świerszcz, znaczy są jeszcze mniejsze, ale one mają milimetr. Tutaj taki najmniejszy, jakiego zobaczyłem.
Dobra, no to jak e, zrobiliście już to, no to, czyli wsadziliście ten pojemnik z ziemią, no to dajecie na niego oczywiście wytłoczkę po jajkach.
No i tak powinno wyglądać. To na koniec. Tak ułożona wytłoczka. Tam jaja składają świerszcze. Naprawdę to działa, bo już jestem właśnie po tygodniu, jak one są.
Tutaj oddaje się jedzenie, tutaj poidło,
No i tutaj jest jedzenie, oczywiście je uzupełnię, poidło,
jedzenie, jedzenie, a tam
jedzenie. A pod tą wytłoczką, w sumie pokażę wam, są korki, a w tych korkach dajemy sobie owoce.
to jest ten otworzę, tam im daję owoce i warzywa.
Do tych korków dajemy sobie owoce, warzywa.
Więc tak o, to sobie działa, one składają jaja. Jest to bardzo dobry sposób.
A mieszankę wykonałem z...
Zostawcie lajka, suba i cześć.
<laughs> Dobra, więc to były trochę takie śmieszki specjalnie, ale dobra. Um, mieszankę wykonałem z A czyli to jedzenie wykonałem z oczywiście karmy dla zwierząt, ichtiowitu, otrębów pszennych, płatków kukurydzianych, bułki tartej oraz płatków owsianych. I to wszystko zblendowałem. I tak powstała właśnie ta mieszanka i one to jedzą sobie. No i to wszystko w tym odcinku. Jeśli pomógł, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale, aby Cię nic nie ominęło.